Coraz więcej słyszymy o tym, że Rosja przygotowuje się do zaatakowania Zachodu. Tym obawom naprzeciw wychodzą Stany Zjednoczone, które proponują plan. Problem w tym, że nasz obecny rząd zamiast na Waszyngton, to patrzy na Berlin.
I przy tym wszystkim, przy tej szansie, jaka jest przed Polską, mamy konsekwencje wyborów z października 23 roku, gdzie Polacy wybrali najbardziej antyamerykański, najbardziej prorosyjski rząd, jaki mogli wybrać, jaki był wtedy z puli do wybrania.
Przykłady antyamerykańskiej retoryki obecnej ekipy możemy mnożyć. Europoseł Koalicji Obywatelskiej, człowiek służb, podpułkownik Bartłomiej Sienkiewicz przyrównuje prezydenta Stanów Zjednoczonych do dyktatora.
Mamy do czynienia z dworem satrapy. W związku z tym w dworze satrapy są różne frakcje, ale na końcu tak naprawdę satrapa podejmuje decyzję. Kompletny chaos administracyjny wewnątrz Stanów Zjednoczonych i jedno słowo Trumpa, które rozstrzyga o karierach i o polityce.
No tak, obrażać przywódcę najpotężniejszego państwa na świecie i naszego najważniejszego sojusznika można do woli. Potem premier przekonywał, że tego, co powiedział, to nie powiedział. Pytanie, który to już raz?
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem.
Teraz premier Tusk stara się całkowicie odwrócić kota ogonem. Jego polityka, tak jaskrawie antyamerykańska, jest przemilczana. Lider rządu stara się poprzez propagandę wmówić opinii publicznej, że każdy, kto się z nim nie zgadza, jest prorosyjski i tyle.
Coraz wyżej podnoszą głowę ci, którzy nawet nie ukrywają swoich sympatii politycznych wobec Rosji i nie ukrywają swoich zamiarów, w tym wyprowadzenia Polski z Unii Europejskiej. Widzieliśmy ich na ulicach Warszawy. I tylko z przykrością stwierdziliśmy, że na czele tych ludzi szedł także prezydent Rzeczpospolitej.
Premier mówił o Marszu Niepodległości. Byłeś na marszu, jesteś prorosyjski. Z wielu powodów brzmi to kuriozalnie. Przypomnijmy, że to Donald Tusk, gdy po raz pierwszy stał na czele rządu, przeprowadził reset z Rosją.
Chcemy dialogu z Rosją. Taką, jaką ona jest. Brak dialogu nie służy ani Polsce, ani Rosji. Psuje interesy i reputację obu krajów na arenie międzynarodowej.
Ten dialog ze zbrodniarzem Władimirem Putinem był prowadzony w najlepsze aż do 2014 roku. Polska wtedy odcinała się od Ameryki, jak choćby było w przypadku budowy nowoczesnej tarczy antyrakietowej.
I tu nawet nie chodziło o to, żeby się, przepraszam, zbliżyć do Rosji albo próbować z nią tam, nie wiem, robić jakieś takie czy inne interesy. No chodziło o to, żeby wejść głęboko, bo tak była ustawiona polityka resetu, w relacje z Rosją, konieczne było zrezygnowanie z relacji ze Stanami Zjednoczonymi, zrezygnowanie z tych relacji strategicznych.
Premier Tusk stara się dziś nie pamiętać, co robił kilkanaście lat temu. Odwraca rzeczywistość o 180 stopni i próbuje przekonać opinię publiczną, że KarolNawrocki, który jest ścigany listem gończym przez Rosję, jest proputinowski. Jednocześnie ten sam premier torpeduje relacje transatlantyckie, które są podstawą naszego bezpieczeństwa. A wszystko oblane jest europejskim sosem.